Cześć, z tej strony H D Filmy H D i witam was w kolejnym odcinku zbudowania stadionu na kreatywnym poziomie. Tak, dzisiaj budujemy stadion, jak dalej. I tak, zaczniemy. Teraz budujemy uh, z tego kamienia takie te. Przepraszam za drobne lagi, jak są drobne chociaż. Na chwileczkę sprawdzę coś w ustawieniach, to za chwilę powrócimy, na chwilę przerwy. No to witam was po krótkiej przerwie. Wszystko jest dobrze. No, budujemy ten mm, yy, murek. No i tak. Co ja mogę powiedzieć? Dzisiaj porozmawiamy o grach, o grze jednej takiej. Co by, no, nie, znaczy nie o grze. To jest taka gra, co ja bym na przykład chciała. Taki, wiecie, taki symulator. Symulator. Tylko, że ten symulator na przykład, wiecie, jedziesz autem, że możesz pracować gdzie chcesz. Jest symulator człowieka. I że pracujesz gdzie chcesz, e, jesz, masz swój dom, możesz kupić, masz mieszkanie w bloku, możesz się wkradać jako złodziej do każdego mieszkania, e, okna wybijać normalnie, dom, na przykład jedziesz ciężarówką i wjedziesz w dom i on się wgniecie, czy co to tam, wyleci ten dom, rozleci się trochę ten dom, wiecie, okna wybija, obojętnie, że na przykład kradniesz, pracujesz w policji, jeszcze możesz w straży pożarnej, albo możesz być złodziejem, no i nie wiem, e, jeszcze co tam mogłoby, mogłoby być, że robicie co chcecie, wiecie, nie? I ten, że możecie gwałcić na przykład, wiecie, ja no tak mówię, co by mogło być, bo tak w żadnych grach nie ma, na przykład w G T A e, ten to nie ma tak, tylko mówię, jakby mogło być. A, no i co jeszcze tam by mogło być? Normalnie realnym świecie, takie realne granie, taki realny świat, taki symulator jakby był realny, wiecie, wjedziecie w drzewo, na przykład takie małe drzewo się złamie, nie wyrośnie, a nie zostawicie auto, zamknięcie to wam, żeby nikt nie może ukraść, ale żeby nie tak, że odejdziecie na dziesięć metrów i już auta nie ma, na przykład jak to było w G T A Vice City Stories, z G T A, no, czy jakkolwiek się tam wymawia, albo w G T A San Andreas. Też tak jest niekiedy. Jest tak w ogóle. W G T A cztery też tak jest, odejdziecie, nie wiem, pójdziecie, nie wiem, gdzieś dalej trochę i już auta nie ma. No, poczekajcie. Tutaj, no co to jest w ogóle?
Auta nie ma. Albo czegoś tam. Albo takie coś, że na przykład wy strzelacie, a tam już policja jest w tej G T A cztery, a, na, a tam obok nigdzie nie ma policjanta, oni się tak nagle dowiadują, nikt nie dzwoni, jakoś nie widać, nikogo nie ma w pobliżu, a policja się ściga, trochę dziwne. No i co? Możesz zabijać, możesz być nieobojętnie kim. Tam na przykład to jest taka mapa Polski, to jest tak jak polskie miasta, wszystko to w Polsce na przykład takie domy i tak w ogóle, że się możesz wkradać, tylko nie wiecie. Byłoby fajnie, nie? Taką grę mieć. No chyba nikt nie wpadnie na taki pomysł, żeby takie coś zrobić. Może kiedyś, a może to będę ja. Ale to wiecie, daleka droga. Ale fajnie by była taka gra. I co wam mogę jeszcze powiedzieć? E, jeszcze za granicę możecie jeździć. Cały świat, cała kula ziemska, taka gra, wiecie. Gdzie chcecie, najlepiej jeszcze online najlepiej jakby była do gry, no to by było fajnie, nie? To tu mogę jeszcze powiedzieć. E, no taką grę to ja bym na stówę kupił, ale na pewno by była już droga, bardzo droga. Najlepiej na komputer, albo na P S trzy, Xboxa i tak dalej. To ja bym raczej kupił na P S trzy. Mój komputer to aż taki nowy nie jest, to nie wiadomo, czy by mi weszła, by mnie szlak wziął. No nie wiem, kto by takiej gry nie kupił. Dobrze, ja to dokończę i widzimy się po zakończeniu. No i dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. No to tak. Eee, tu już robimy taki płotek, już to jest zrobione. Robimy teraz płotek, ja bardzo mówiłem, że nie jestem takim e, szpecem od takich na przykład stadion San Siro, Santiago Bernabeu, Camp Nou, Old Trafford, Trafford, e, ten, mm, Stamford Bridge, e, później Juventus, e, Juventus, kurde, to ja już powiem, prawda, sorry. E, ten stadion z Juventusu, kurde, nie wiem jak on się nazywa. Ech, cholera. Dobra, mam nadzieję, że wy mi wybaczycie. Ale jeszcze jakie stadiony są. Yy, poczekajcie, bo mi się to wszystko miesza. O, na przykład stadion Lecha Poznań, nie? Legia Warszawa Narodowy, o, też nie umiem taki stadion, niestety ja robię taki stadion. Po prostu taki jak umiem. No się komuś nie podoba, no to trudno, mi się taki podoba może. Ciekawe ile wełny na to zużyłem, ale dobra. Robimy tu taki płotek, wiecie, bo tu taki Spider-Many będą, to będę to przeskakiwać. Po ludziach się możecie wszystkiego spodziewać. I jeszcze u góry będziemy robić takie e, granatowo-czarne.
No tak. Szybko. Odcinki nie będą dość długie, tylko krótkie, ale będzie ich dość dużo. Ja za chwilę muszę iść zobaczyć, co tam się robi. Co moja mama robi, bo nie wiem, i tata. Wiem, że tata coś wierci, a mama... No nie wiem, właśnie coś tam z koleżanką układają. Dobra, to ja idę zobaczyć za chwilę. I to będzie już koniec odcinka za niedługo. No chociaż trwa. Już sześć minut trzydzieści. No to... E, no tak, no to widzimy się znowu po przerwie. Za chwilę, jak to skończę. No i tak, i widzimy się te po tej przerwie. No i tak, już skończyłem ten tutaj płotek. No i zobaczymy, jak na razie się prezentuje mój stadion. Poczekajcie jeszcze chwila przerwy, bo musi się to wszystko wyczytać. Na razie mój stadion prezentuje się tak. Z dołu to tak. Tam jest zakończony, tylko to takie, wiecie, jeszcze nie dopełny wyczyt. Jeszcze będzie większy. No dobra, to ja już będę się chyba z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć. No to cześć.